Hej, cześć, siemano, z tej strony ja, Nikio, witam was trochę zbyt ciemny, ale to jest wina tego, że monitor mnie nie doświetla, bo jesteśmy na czarnym ekranie. Witam was w kolejnym odcinku naszej codziennej serii, czyli Mafijki. Lecimy sobie dalej od razu po przejażdżce za miasto. Zobaczmy, co nas czeka teraz. Omerta.
Hey, boss. I came as soon as I got your message.
Sit down, Tom. We have a mole, Tom.
O!
No. Oh.
I was up all night driving myself nuts trying to figure it out. I started thinking maybe it's one of our guys. We aren't paying his fair share. Someone with a light wallet. Maybe looking to Morello for a new suit. Frank wasn't around, so I went to the safe to get the account books, to see who's getting cents on the dollar he's earned.
What do you know?
The books are gone, Tom.
Oj, oj.
Frank.
More than fifty years I've known him. Everything I have, I got with Frank. And every buck we've earned, every dime we've paid out, it's all logged in those books. Frank hands those over to the feds, we're finished.
Frank respects one person in this whole town, and that's you. This has got to be some kind of misunderstanding.
I've been calling him all day. I went by his place. He's gone. His wife and kid are gone.
Mhm.
But why?
I don't know. I'm sure he has his reasons. Maybe he's still smarting over the dog.
Co?
The one you tried to drown.
Yeah. Same one I shot after he wouldn't let me sink her.
Uuu, to tego już nie wiedziałem.
I was a stupid kid, Tommy. But grudge or no grudge, we gotta get those books back. Shake down all our stoolies. See who knows what. And when you catch up to Frank, you get those books. And if he doesn't have them on him, you make him tell you where to find them. After that, you do what we gotta do.
Mhm.
Vincenzo's waiting for you with a clean car.
Oj, oj, oj. To się teraz porobiło. Ale że Frank? Najlepszy przyjaciel Salieriego? Ciekawe. Ciekawe, jaki miał powód i co się dzieje. Zobaczymy. Porozmawiaj z Vincenzem, no dobra.
Tough day today, Tom.
Co masz do powiedzenia, kolego?
We gotta keep a lid on this, Tom. Start with Biff, but don't give him nothing. I got you a clean set of wheels and something special here, if you want it.
Biff to ten w Chinatown, tak? Hmm. No lepsze to na pewno niż pistolet, ale wolałbym Tomigana.
Frank sees it with Paulo, he'll know. The old ways work.
No dobrze, dobrze.
Whatever it takes, Tom.
Spoko. No dobra. Jak daleko mamy? Niedaleko. Udaj się do Lombardu Biffa. No dobrze, dobrze. To ja myślałem w tym Chinatown, no dobra. <clears throat> Czyli mamy pierwszy spisek w naszej mafii, z którym musimy sobie my poradzić. Albo raczej my jesteśmy tutaj przesłani jako osoba, która musi, powiedzmy, jakkolwiek z tym podziałać, no. Niedobrze, bo zostajemy wplątani w coraz większe gówno, a widząc po Tomim, Tommy ma wielkie rozterki co do tego, czy robi dobrze, czy robi źle, a pamiętając sam początek gry, gdzie on wzbraniał się przed tym, żeby jednak wchodzić w kręgi mafii, to no nie, nie podoba mi się to i nie wróży to nic dobrego. Boję się, że w którymś momencie Tommy po prostu wymięknie, a to będzie miało złe konsekwencje, bo jak wiecie, tutaj w mafii nie ma jakby miejsca dla osób, które nie są pewne tego, co robią i nie mają zimnej krwi. Zobaczymy, co nas tu czeka.
Tommy, what's the rumpus?
No, gadamy?
Heard any big news lately? Something the Don might want to know.
It depends. <laughs> What's it worth to you?
Twenty bucks.
How about forty?
All right, spill.
The F B I's in town. They're getting something from Morello, but I, I don't know what.
Ojej, oj. Czyżby Frank się zgadał z
How'd you hear?
Little Tony got some guy drunk in the Black Cat and drove him home.
Morelem?
Heard a bunch of stuff, so he's the guy you want to see.
Okay. Thanks.
No dobra.
Always a pleasure, Tommy.
Gdzie on jest? Yy, aha, totalnie gdzie indziej, no to jedziemy, dobra. Znajdź małego Tony'ego. Small Tony. No dobra. Czyli tutaj wiemy już o tym, że... Znaczy, jeżeli te wątki się łączą, jeżeli to jest faktycznie ten wątek, to wiemy, że Frank chce przekazać te księgi Morellemu. Dlatego też jest F B I w mieście, no. Nie brzmi to za ciekawie dla naszej organizacji mafijnej. Zobaczymy, co się z tego wywiąże i jakie będą tego następstwa. Chociaż patrząc na to, że na pewno nie jesteśmy jeszcze przy końcu gry, no to raczej uda się to rozwiązać w mniej czy bardziej przyjazny sposób i ciekawe, co się z Frankiem stanie, bo raczej nie wydaje mi się, że go nie znajdziemy. No nie wiem. Dobra, prawie jesteśmy. O, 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 która to uliczka tutaj? Tu skręcamy. Jesteśmy. Zostawmy furkę tutaj. Dobra.
Gotta find some place round here.
Everything okay, Tom?
Co to jest? A meczet mnie interesują.
Nah. Nah, it's not. What's this about the guy you drove home who's with the feds?
He came in for a drink, which turned into ten. He's hired muscle for some kind of safe house.
Where?
Oak Hill, corner of Pine. He gave me ten bucks to drive him back and keep my mouth shut. Let on that Councilor Gilotti's brokered some kind of deal between Morello and the F B I. They were all ready to sit tight on someone in there.
Why the hell didn't you tell us?
Tom, I did. I came in to see Frank straight away.
Aha.
He didn't tell the Don?
No, no, he didn't.
Tom, what's going on?
Okej, czyli tu raczej idziemy w tą stronę, że to Frank się dowiedział, że tutaj będą problemy i dlatego zawczasu uciekł. Nie mówiąc nam o niczym. Jeżeli dobrze rozumiem oczywiście, no nie wiem. Zobaczmy, zobaczmy co z tego, no. Jedź do kryjówki, okej. Nie podoba mi się to, to wszystko, tak szczerze. A jak daleko mam do kryjówki? Niedaleko. Co? Co to za kryjówka? I czemu to auto nie jedzie pod górę? To są pytania, na które odpowiedzi nie poznamy. Dobra, szczerze, pomijmy sobie tą jazdę, bo tutaj w sumie nie mam już nic do opowiadania, chcę wiedzieć, co się dzieje dalej. Jakby fabuła mnie tutaj ciekawi mocno.
Looks like the place.
Ten jak nakręca? Tyłem se zajechał? Ha! Ciekawe, czym sam dojechał, to samo by się stało. Czy musiałbym to ręcznie zrobić? Heh. Okej. O, jest i Frank. Okej. Okay. Co, mamy za nimi jechać, tak? Śledź Franka i eskortę. No dobra. No i nie widzieli nas teraz, prawda? No gdzie? No dobra, no.
Take me to those account books, Frank.
Zobaczmy. Zobaczmy, gdzie nas za zaprowadzą. Zostajmy z tyłu. No nie, oni będą jechać przepisowo, no nie. <laughs> No nie. Szczerze? Chłopie, poszukuje cię cała mafia. Cała... Znaczy inaczej, możesz wiedzieć, że cię poszukuje cała mafia, całe zgraje, cała zgraja od Salieriego, ale ty sobie jedziesz przepisowo wraz ze swoimi przydupasami. No, nie wiem, czym postąpił tak na twoim miejscu, ale
Where are they moving you to?
właśnie bardzo ciekawe, gdzie jedziemy. Nie dziwi was, że ktoś boczkiem za wami lata? No dobra, no. Ciekawi mnie ten spisek, od czego on tutaj jest i, i nie o co tutaj chodzi, no ale zaraz się pewnie przekonamy. Ej! Prawie nas zobaczył.
Gotta be some kind of meet happening.
Gdzie ty to widzisz, że jakieś spotkanie się szykuje, chłopie? To mi ty wiesz czegoś, czemu, czego my nie wiemy? Dobra.
Ej, szczerze podobają mi się takie autka w tym stylu. Ja jestem fanem. A przy takiej prędkości to nie. No niezbyt mafijne zachowanie, no ale... No co mi więcej pozostaje, na razie tylko jedziemy powoli i tyle. Gdzie my kuźwa jedziemy, czekajcie. On jedzie tutaj w prawo. Gdzie tu w prawo można pojechać? Heaven's Peak. A to jest airport. On jedzie na lotnisko.
Ah, shit. They taking you to the airport, Frank?
No właśnie. No właśnie to rozkminiłem to mi. Aha. Czyli Frank ucieka. Lost Heaven. Hope to see you soon. Policja kogoś zatrzymała. To czekajcie, bo mi Frank ucieka. <clears throat> To moje auto nie jest demonem prędkości. To ciekawie. Za blisko. Wcale to nie było podejrzane. No nic, no. Jesteśmy na lotnisku. Zobaczmy, co tutaj się rozegra.
Christ, they're flying him out of state or something. Fuck, this ain't good.
Parkuj wóz w ukrytej lokalizacji. No, czy taka ukryta? Oni są tam. Ja jestem tu. No, czekamy. A to nie jest ukryta lokalizacja? Czy zaparkowałem? Aha, dobra, dobra. W taki sposób.
Fajnie, że poczekali, zanim zaparkuję auto, żeby dojechać do tego lotnisko. Dowiedz się, dokąd zabierają Franka.
Who are these people? The F B I?
Guy just flashed a badge at me and forced me out.
Mhm. No to nie fajnie.
Oh, whoops. Sorry.
Nie chcecie mi powiedzieć, gdzie zabierają Franka?
Flight's been canceled. I'm sure of it.
Kogo mam to zapytać?
Airport's closed to the public.
Dobra, dobra. Sorry, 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 wariaty. Ty mi nie chcesz powiedzieć? Nie. Ty? Nie. Nie, dobra, bo oni się na mnie fokusują, ja uciekam. Czekajcie, ja mam obejść jakoś naokoło, czy... Czy kiciul? Tu krzaczkami? Chyba tak. No dobra, obchodzimy naokoło. Obchodzimy naokoło. Zobaczmy. Dobra, tutaj chłop nie zamknął drzwi, więc to jest na sto procent droga dla nas. Czekajcie, jak się skradało na C, na X. Szukaj tropów, gdzie może... Łe, no na pewno nie tak. Tu jest ktoś. O nie, to nie w tym pokoju, dobra.
Guess we all want the same thing.
Przekazanie informatora, przejazd do hangaru pięć. Informator wraz z eskortą wbijają, puszczają kryjówkę, czy, czyli hangar pięć. Księgi rachunkowe odbieramy po przekazaniu informatora. Fajnie, czyli wszystko wiecie.
Can't say I'm happy dealing with these people.
Dogoń Franka, który jest w drodze do hangaru pięć. Okej, okej. Czyli to muszę zrobić tak. Przez okno sobie wyskoczymy.
Don't let them through. I see him!
Ty, mamy Tommy Guna. Mamy Tommy Guna. Mamy strzelbę. Może nie mam zbyt dużo amunicji. No cóż, przeskoczymy tutaj. Tam widzę, że mamy mołotowy. Sobie je wezmę. Tylko że widziałem czerwony znacznik na minimapie. Bardzo mnie to niepokoi. Frank wylatuje z hangaru piątego. Widzicie cel... O kuźwa.
I see ya.
Gdzie ty się kryjesz? Tommy. Dobra, jesteśmy w dupie. Jesteśmy w dupie, co ja odwaliłem. Spieprzaj. Czy ja chcę rewolwer? Chcę. Nie no. Się wdupcyłem. Dobra. Słabo chronicie tego Franka. Bo problem większy jest taki, że nie mam już życia. Tu mamy granaty, ale granaty mi nie są potrzebne aktualnie. A leci policja. Zajebiście. Dobra, uciekamy. Dup coś tam. Dobra, jest apteczka. Jest apteczka. Dobra, ożywiamy się, fajnie, fajnie. Problem większy jest to, że amunicja jest tam, a ja jestem tu. Dobra, skradamy się. Kuźwa, no chciałbym tę amunicję bardzo, ale... Ale nie zdobędę jej teraz. Czemu? O kurwa! Żyję. Jeszcze. Aha, fajnie, fajnie. Ej, tu mamy amunicję gdzieś. Tam jest amunicja, dobra. Spieprzaj! Nie no. Kuźwa. Czy nie przeżyję? Ja już mam low H P. Jeszcze mi wyskoczyły zabezpieczenia Windows. Skąd on ładuje? Dobra, sam się spalił. Mi się kończy amunicja, kozak. Dobra, lecimy po tę amunicję, mnie nic nie interesuje. Dajcie amunicję. Jakaś apteczka, gdziekolwiek coś.
No to federalny. O! Przecież ja tak nie pociupię, bez życia, bez amunicji. Szczerze, poczekajcie, ja sobie zawrócę tam, gdzie byłem. Wezmę amunicję. Aha, tu jest chłop. Typie. Gdzie jest ta amunicja? Tu jest. Bierzemy amunicję. Mamy pięćdziesiąt, dobra, dobra. Czy jest tu gdzieś życie kolejne? Nie. Nie cieszę się zbytnio tym faktem. Za nami dwadzieścia dwie minuty odcinku. Trzeba biec szybko tam. W dupie jest.
Check back over there! Well, we can't give up now.
Co, nie widzicie mnie, koledzy, teraz? Jak mi przykro. Hmm, tylko że teraz tego nie przeskoczę. Jeszcze ja niepotrzebnie... Oni są w tym hangarze. Ja tu strzeliłem obiegówę.
All right, let's check there. Eyes on that bastard! There! Get him! Take him out!
Dobra. No, przepuścisz mnie. Dobra, walić to, wlatujemy do środka. Tu mamy jakąś snajperkę, coś tego. Jakiś tomigan gdziekolwiek? Nie? Dobra, wchodzimy. Jesteśmy. Jest i Frank.
Tom,
Frank, the Don sent me.
I figured as much. I'm sorry it had to be you, Tommy.
Anything you want me to tell him?
I wish it could have shaken out better, but Morello finally came after me. It's okay. You can come out.
Morello offered me a simple trade. The Don's account books for our lives and tickets out of this town.
Mhm.
You hand the books over yet?
I'm not so stupid, Tom. They're safe. Morello was waiting for this. It's a key to a box in the Grand Imperial Bank downtown. I told Morello I'd hand it over after the plane was fueled and ready to go. His men were meant to fetch it before we left.
I took care of them. Told them to get on a plane.
Go on, March, Alice. Get aboard.
Frank, you're coming with us.
Not right now, honey. Just get buckled in. Tommy and I, we have some serious business to discuss.
But Frank...
Get on the plane, March! For Alice. For me. Get on the goddamn plane, please.
Mhm. Rozterka teraz. Bo z jednej strony... No... Sprzeciwił się mafii. Z drugiej strony... No, Morello go do tego zmusił.
You been paid yet?
Yeah.
Now you've been paid twice. You take the ladies wherever they want to go.
Yes, sir.
Thank you, Tom.
Christ, Frank. Why didn't you ask us for help?
I guess I just wanted out. One way or the other. I'm tired, Tommy. Tired of lying to my wife. Tired of checking under my car every time I take a Sunday drive. And tired of waiting for the Don to put two in my temple.
W sumie... Jest w tym racja.
God damn you, Frank.
No tak myślałem, że Tommy nie będzie miał na tyle odwagi. Jestem pewien, że to będzie tragiczne w skutkach. To będzie tragiczne w skutkach, bo... Nie oszukujmy się, no. Mafiozi są jakiś jacy są. A jestem bardziej niż pewien, że Don się o tym dowie. Bo chociażby nie znajdzie zwłok, czy cokolwiek. Czy chociażby Tommy się wygada komukolwiek, ktokolwiek przewie, przekaże to dalej.
No dobra. Mm, zabierz księgi rachunkowe z banku. Ale księgi rachunkowe z banku zabierzemy jutro w kolejnym odcinku. Także dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się jutro. A teraz co mogę powiedzieć? Na razie i cześć. Do zobaczenia.